Strefa fana, kilka szybkich pytań do Aleksandry Roli. Cześć, jak się tutaj dzisiaj czułaś na strefie, bo byłaś jedną z bohaterek?
E, tak, cześć, witam wszystkich. E, fajnie, spoko. Nie wiem, co mam powiedzieć. No, parę pytań, tak samo jak tutaj, e, odnośnie K S W czterdzieści siedem, wydarzenia w Lublinie, odnośnie mojej kontuzji, e, dziesięć minut i po krzyku.
No właśnie, a propos tej kontuzji, bo to są najbardziej palące pytania. Co się stało, dlaczego do tej walki z Karoliną Owczarz nie doszło?
Na trzy tygodnie przed galą doznałam kontuzji wstrząśnienia błędnika, także e, no, absolutnie nie mogłam wystąpić na, na e, tamtej gali. Mm. No, kontuzja na skutek, na skutek sparingów, bardzo taka niefortunna sytuacja. E, właściwie każdemu, kto trenuje sporty walki, może się to przydarzyć. E, no, padło na mnie.
Czyli to był cios w stójce? Jak to wyglądało?
E, no to była już siódma, siódma runda sparingu M M A i myślę, że nie wiem, może to, to było nałożenie tych ciosów, może, może tych ciosów było za dużo już e, ogólnie przyjętych. Nie mam pojęcia.
I lekarze absolutnie powiedzieli, że nie ma szans, żebyś walczyła.
No tak, tutaj było ryzyko, bo ja miałam takie dosyć łagodne, położeniowe zawroty głowy, e, co znaczy, że kręciło mi się w głowie w momencie, gdy zmieniałam pozycję. Nie wiem, wstawałam, kładłam się, przekręcałam się, schylałam. Także no, biorąc pod uwagę, jak wygląda pojedynek M M A, absolutnie nie, nie byłabym w stanie gdzieś tam w pełni sił wystąpić. No i też pojawiało się ryzyko pogłębienia tej kontuzji.
Jak to wygląda, jeżeli chodzi o K S W? To znaczy dzwonisz do kogo, komu to zgłaszasz, jak oni reagują, czy jadą z tobą do lekarza, czy musisz dostarczyć jakieś zaświadczenie? Jak to, jak to wygląda z twojej perspektywy?
Zajmuje się tym menadżer, także ja informuję menadżera i menadżer jest, tak, jest tą stroną, która rozmawia z K S W.
To jest z głowy. Wobec tego, kiedy powrót? Ty już trenujesz? Możesz y, walczyć?
Tak, zgadza się. Już jestem w treningu, już zgłosiłam swoją gotowość do, do kolejnej walki i nie miałam jeszcze żadnych rozmów, natomiast mam nadzieję na walkę po wakacjach.
Po wakacjach, czyli pewnie, ale okej, karta K S W jak najbardziej, o tym rozmawiamy, prawda?
Tak, zgadza się. Jeżeli byłaby też możliwość gdzieś lipiec, sierpień, ale to jest taki martwy sezon dla M M A. No jak najbardziej byłabym za. Tutaj na pewno musielibyśmy rozmawiać z K S W, czy, czy bym została, czy bym dostała pozwolenie, tak?
Pojedynek z Karoliną się bardzo fajnie zapowiadał. Jak rozumiem, chciałabyś się z nią zmierzyć w K S W właśnie po wakacjach.
Tak, zgadza się. Tutaj najbardziej interesuje mnie pojedynek z Karoliną. Padło dużo słów, e, także mamy, mamy sobie coś do wyjaśnienia i, i chciałabym to zrobić.
Aż się uśmiecham, jest ta pikanteria, ale bardzo dobrze, o to chodzi, czyli promocja będzie dobra.
No zobaczymy. Szczerze mówiąc, mi się już nie chce mówić o tym pojedynku, bo e, ja chciałabym wejść do klatki i, i zrobić swoje. Ja też powiedziałam dużo słów, teraz muszę zacząć trenować, bo trochę głupio będzie, jak teraz przegram z dziennikarką.
<laughs> No, to i tak mocno powiedziane. Marta Chojnowska zastąpiła wtedy ciebie. E, dobra kickbokserka, no ale coś tam nie zagrało. Jak oceniasz ten pojedynek?
Pojedynek pań zdecydowanie nie porwał, daleko tutaj do miana walki wieczoru. E, natomiast no, dla Karoliny to, jest, to są bezcenne trzy rundy przewalczone w oktagonie. E, no, miała dziewczyna pokazać, czego się nauczyła przez ostatni rok. E, mi to trochę umknęło, nie wiem. E, no, pojedynek bardzo zachowawczy z jej strony. No, jeśli chodzi o Martę, no dziewczyna weszła też dwa tygodnie właśnie przed. Jest to osoba, która nie trenuje M M A, tylko trenuje kickboxing, a postawiła twarde warunki Karolinie, niejednogłośna de- decyzja. No ja gdzieś tam spodziewałam się, że ta forma Karoliny będzie tak wyglądać, ale mimo wszystko po jej zapewnieniach, po jej słowach, gdzieś tam miałam nadzieję, że pokaże się z trochę lepszej strony. Mimo wszystko cieszę się, że to Karolina wygrała i, i uważam, no dzięki temu e, chyba nasz pojedynek jest cały czas aktualny.
A może nie da się zrobić formy w tak krótkim czasie, bo jednak Karolina trenuje dosyć krótko, powiedzmy sobie szczerze.
No, jej debiuty w K S W minęło półtora roku. Z tego co ja wiem, to ona trenowała też pół roku przed ogłoszeniem jej w ogóle zamiaru e, walczenia w M M A, także dwa lata, no tak, ale e, cóż, no Karolina wiedziała, na co się porywa, tak? No, trenując pół roku i podpi-, po-, podpisać po takim krótkim czasie kontrakt z K S W, no ona to wzięła na swoje barki i, i teraz musi e, tak trenować i, i żyć z tą presją. E, no i gonić, gonić, gonić.
Myślisz o tej walce w takim sensie, że ją sobie wyobrażasz? Śni ci się po nocach? Co byś chciała w niej zrobić? Może tak, co byś chciała pokazać?
Tak, mi się ma, bardzo mi się marzą łokcie w tej walce.
O mamo, to okej, czyli chcesz porozbijać, rozumiem, Karolinę, tak?
No, ja nie mam nokautującego ciosu. E, gdzieś tam nie dążę nigdy do, do poddań. E, bardzo lubię pojedynki takie efektowne, bardzo lubię łokcie. E, lubię, gdy, gdy pojedynki kończą się przez przerwania. E, także, e, no tak, ja mam gdzieś tam taki styl, że do tego parteru i, i tam zamęczać.
Zostawmy ten temat. K S W po raz pierwszy w Lublinie. Chyba duży jest odzew. Bilety sprzedały się wszystkie z tego, co widzę i słyszę.
Tak, zgadza się. No to ten Lublin był zapomniany przez długi czas przez K S W, także ja bardzo osobiście cieszę się, cieszę się, że organizacja w końcu tutaj te nasze rejony zawitała. No i tak mam nadzieję, że będą powracać, bo bilety wyprzedały się bardzo szybko, zainteresowanie jest, jest duże. No i bardzo liczę na, tutaj na chłopaków z Lublina.
Pokusisz się o obstawienie walki wieczoru?
No bardzo bym chciała, żeby Romek wygrał.
A jak oceniasz, jeżeli chodzi nie o serce, tylko o głowę, jak, jak ten pojedynek typujesz?
No tutaj chyba Saladin jest e, faworytem. Mm. Także no, rozum mówi, że, że Saladin, ale wierzę, że gdzieś tam tą decyzję się uda e, wyciągnąć.
Trzymamy kciuki, ode mnie to wszystko, wielkie dzięki. Co, widzimy się tutaj dzisiaj.
Dziękuję. Tak, oczywiście.
Wielkie dzięki, dziękuję. Dzięki.